Cześć. Rozwiązanie tego zadania przedstawię najprawdopodobniej w czterech lub pięciu odcinkach. Jeszcze nie wiem, jestem na początku rozwiązania, więc nie mogę tego zaplanować, ale po tym przykładzie, który teraz rozwiążemy, po tym odcinku, pozostałe będą bonusami dla osób wspierających kanał i linki do tych odcinków znajdziesz na ekranie końcowym lub na playlistach. To może już zacznijmy. Jest podany wielomian i chcemy ustalić krotności pierwiastków tego wielomianu. Na razie tymi słowami się nie przejmujmy, tylko mm, zabierzmy się do rozwiązania w ten sposób, jakbyśmy chcieli wyznaczyć po prostu pierwiastki wielomianu w od x. Czyli co należałoby zrobić? No musielibyśmy sprawdzić, dla jakich xów ten wielomian przyjmuje wartość równą zero. Więc musimy w tym momencie wielomian w od x przyrównać do zera. A zatem, jeśli przyrównujemy wielomian do zera, to oznacza, że każdy z tych nawiasów trzeba przyrównać do zera. No więc przyrównuję x dodać jeden lub x kwadrat dodać p dodać trzy razy x dodać dziewięć. Rozwiążmy to pierwsze równanie. Zobacz, tutaj mamy pierwiastek równy minus jeden i to jest pierwiastek jednokrotny. I ten pierwiastek będzie się pojawiał w każdym naszym rozwiązaniu. Natomiast pozostała część rozwiązania będzie zależała od tego trójmianu kwadratowego. Wiemy, że trójmian kwadratowy i jego rozwiązania zależą z kolei od delty. Jeśli delta będzie liczbą mniejszą od zera, to wtedy nie mamy pierwiastków. Jeśli delta będzie równa zero, to wówczas otrzymamy jeden pierwiastek dwukrotny. Pamiętamy to z lekcji o mm, funkcji kwadratowej i równaniach kwadratowych. Jeden pierwiastek dopiszę dwukrotny. Dlaczego dwukrotny? Otóż zwróć uwagę, że gdybyśmy chcieli zapisać mm, równanie kwadratowe, w którym delta jest równa zero, to to równanie wyglądałoby w ten sposób. X odjąć, załóżmy jakieś p, do kwadratu. To się równa zero. Więc już widzisz, że ta literka p byłaby pierwiastkiem dwukrotnym, właśnie ze względu na tą potęgę, która tutaj występuje.
Gdybyśmy na przykład chcieli zapisać funkcję kwadratową, dla której delta jest równa zero, to wtedy postać iloczynowa przypominałaby bardzo to, co przed sekundką zapisałem. Widzisz? X odjąć x zero do kwadratu i tutaj jeszcze jest współczynnik a stojący zawsze przed nawiasami. I tutaj, jak widzisz, też pierwiastkiem tego wyrażenia jest jakaś liczba x zero i to jest pierwiastek dwukrotny ze względu na tą potęgę w tym miejscu. Następnie możemy mieć jeszcze taką opcję, w której delta jest dodatnia i wtedy mamy dwa pierwiastki jednokrotne i w takim przypadku zapisywaliśmy kiedyś postać iloczynową o, w tej postaci. Tak, mamy dwa pierwiastki jednokrotne. Tutaj otrzymalibyśmy pierwiastek równy x jeden, tutaj pierwiastek równy x dwa i każdy z tych pierwiastków byłby jednokrotny. I teraz będziemy musieli rozpatrzeć każdy przypadek z osobna i jeszcze będziemy rozpatrywali, co się stanie, jeśli minus jedynkę wstawimy do tego wyrażenia. Natomiast, no to jak widzę, tutaj stworzę cztery odcinki. Piąty to będzie podsumowanie, czyli łącznie wyjdzie nam sześć odcinków. No to zaglądnijmy teraz do odcinków bonusowych.